W zeszłym roku ponad trzy miliony e, zajęć egzekucyjnych, czyli normalnie w tej chwili Urząd Skarbowy sięga już sobie po swoje pieniądze bezpośrednio na nasze rachunki bankowe. W tej chwili Urząd Skarbowy przychodzi na kontrolę w momencie, kiedy jest absolutnie pewien, że faktycznie jest jakiś błąd, który trzeba zweryfikować. A jak on to robi? Teraz na podstawie algorytmów wykorzystuje już nawet sztuczną inteligencję oraz na podstawie analizy tak naprawdę rachunku prawdopodobieństwa. Jeżeli chodzi o zwykłego przedsiębiorcę, który prowadzi swój biznes, to są takie rzeczy, o których nigdy w życiu nie słyszał. A jeżeli on tego nie zrobi poprawnie, naraża się na milionowe kary. Kupiłeś nieruchomość, a nie zarabiasz tyle według P I T u? Skąd masz pieniądze? Jeżeli nie będziesz mógł tego wytłumaczyć, siedemdziesiąt pięć procent podatku. Słyszałem, że w Warszawie bardzo często w tej chwili są oblegane salony kosmetyczne, salony fryzjerskie przez panie z urzędów skarbowych, które nabywając, sprawdzająco przy okazji korzystają, tak, z, z budżetu, żeby wykorzystać na nowe paznokcie, na lepszą fryzurę, czy też na usługi kosmetyczne. Krajowy system elektronicznych faktur. I to będzie inwigilacja w czasie rzeczywistym. Tak jak w tej chwili raz na miesiąc wysyłamy ten J P K na przykład z naszymi fakturami, tak teraz będziemy musieli, to jest obowiązek, wystawiać faktury przez rządowy system.
Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Partnerzy kanału: Fullbax, polska firma na miejscu w Chinach, kompleksowa obsługa importu. Agencja marketingowa Efectownia, wsparcie w zakresie sprzedaży i promocji online.
Dzień dobry, Wojciech Siryk, nam zależy kropka p l, ten świat jest nasz i kolejny wywiad z gatunku tych, uwaga, uwaga, podatkowych. Dzisiaj naszym gościem dyrektor finansowy w Independent Trader, twórca portalu jak nie płacić podatków kropka p l, Mateusz Tomczyk. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Tradycyjnie przypominam o aktywności pod tym filmem, o komentarzach, o kciukach w górę, no i oczywiście o odwiedzaniu naszego sklepu z najlepszymi na rynku książkami gospodarczymi i biznesowymi dla dzieci. I tradycyjnie, jak to na nam zależy, od razu przechodzimy do sedna. Pierwsze pytanie. Czy to prawda, że mamy teraz w Polsce coraz więcej kontroli skarbowych? I od razu dopytam, jak się przed nimi chronić?
No właśnie, dzisiaj to my mamy temat trochę mniej przyjemny niż zazwyczaj, tak? Czyli nie będziemy mówili sobie o optymalizacjach podatkowych, czyli jak zaoszczędzić pieniądze, ale skupmy się na tym, jak możemy zaoszczędzić czas. No i tak, tych kontroli podatkowych jest coraz więcej w stosunku rok do roku. Jeżeli spojrzymy, to naprawdę ta różnica jest ogromna. I uwaga, z czego wynikają te kontrole skarbowe? Głównie ze względu na nowy ład, który wszedł w życie. Czyli ustawodawca stworzył przepisy podatkowe, których tak naprawdę sam dokładnie nie rozumiał. W międzyczasie wielokrotnie je w ciągu roku zmieniał. Później nałożył łatkę Nowy Ład dwa zero, a teraz urzędy skarbowe mówią: sprawdzam, zobaczmy, czy przedsiębiorcy dobrze zrozumieli przepisy, których tak naprawdę nikt dokładnie nie rozumiał. No i niestety faktycznie tych kontrol jest coraz więcej. Jeżeli chodzi o kwestię ogólnie podejścia Urzędu Skarbowego, to też zauważyliśmy, że ich działania się bardzo mocno intensyfikują, jeżeli chodzi chociażby o ściąganie należności. W zeszłym roku ponad trzy miliony zajęć egzekucyjnych, czyli normalnie w tej chwili Urząd Skarbowy sięga już sobie po swoje pieniądze bezpośrednio na nasze rachunki bankowe.
Dlatego uważam, że ten temat dzisiejszy być może średnio przyjemny, jest bardzo ważny, ze względu na to, że możemy ustalić, na jakiej podstawie Urząd Skarbowy będzie tą kontrolę podatkową wszczynał, jakie czynności powodują, że faktycznie on się do nas odezwie oraz co możemy zrobić, żebyśmy mogli zaoszczędzić ten czas i żebyśmy tej kontroli nie mieli. Albo jeżeli musimy wykonać konkretne czynności, które powodują większe ryzyko tej kontroli, żebyśmy byli na to gotowi. Bo jeżeli będziemy gotowi, to będziemy mogli skutecznie tą kontrolę odeprzeć, a dzięki temu nie zapłacimy mandatów.
A kto najczęściej jest kontrolowany?
Tutaj tak się śmieję, że najczęściej kontrolowany jest ten, który sam sobie na to zasłużył. Oczywiście są pewne rzeczy, na które nie mamy wpływu, jeżeli prowadzimy biznes. Na pewno najbardziej kontrolowane są podmioty, które mają duże przychody, duże koszty, duże dochody albo duży majątek, tak? Dużo nieruchomości, ruchomości, no bo oczywiście w tej sytuacji Urząd Skarbowy podchodzi do tego na takiej zasadzie, że jeżeli mamy dużo majątku, to będzie z czego potencjalnie ściągać, jeżeli ta firma ma jakieś nieprawidłowości w prowadzeniu ksiąg rachunkowych. Natomiast, o i tak samo jeżeli chodzi o kwestię działalności, którą prowadzimy. Zupełnie inaczej będą wyglądały kontrole i częstotliwość tych kontrol, jeżeli prowadzimy firmę w branży paliwowej, a zupełnie inaczej jak prowadzimy księgarnię. Natomiast duża część, absolutnie przeważająca część aspektów, na które Urząd Skarbowy zwraca uwagę, typując podmioty do kontroli podatkowej, wynikają z tego, co tak naprawdę podatnik robi. Umówmy się, w tej chwili to już nie jest tak, że Urząd Skarbowy e, przychodzi do losowej firmy i przegląda dokument po dokumencie, może coś znajdzie. W tej chwili Urząd Skarbowy przychodzi na kontrolę w momencie, kiedy jest absolutnie pewien, że faktycznie jest jakiś błąd, który trzeba zweryfikować. A jak on to robi? Teraz na podstawie algorytmów wykorzystuje już nawet sztuczną inteligencję oraz na podstawie analizy tak naprawdę rachunku prawdopodobieństwa. Jak wysokie jest prawdopodobieństwo, że jeżeli firma wykonuje takie, takie oraz takie czynności, że dokonała jakiejś nieprawidłowości. Jeżeli wykonujemy jak najwięcej takich czynności, to możemy być pewni, że taka kontrola się u nas pojawi. No jeżeli my wiemy, że wykonujemy takie czynności, to my się przygotujemy na tą kontrolę i będziemy wiedzieli, jak na te pytania odpowiedzieć, zanim one zostaną zadane. Gorzej, jeżeli ta kontrola jest z niespodzianki, bo my nie wiedzieliśmy, na co zwraca uwagę Urząd Skarbowy.
A jaka jest skuteczność takich kontroli?
No i tutaj będę musiał chyba wszystkich zmartwić, ponieważ skuteczność za kontrole, które pojawiły się w zeszłym roku, wynosi dziewięćdziesiąt siedem i pół procent. Także na tysiąc kontrolowanych podmiotów w dziewięćset siedemdziesięciu pięciu wykazano nieprawidłowości. Tylko dwadzieścia pięć podmiotów obroniło się, tak? Czyli Urząd Skarbowy musiał powiedzieć, wszystko jednak jest w porządku, kontrolę zamykamy. Dlatego uważam, że warto przygotować się do takiej kontroli, zanim się ona pojawi, żeby być w tej grupie dwóch i pół procent podmiotów, które faktycznie wychodzą z tego obronną ręką.
Zakładam, że urzędnicy muszą mieć naprawdę dobre dane, skoro mogą pochwalić się taką wysoką skutecznością, więc zapytam, z jakich danych korzystają?
Jasne. Tutaj pozwolę się posilić notatką z racji tego, że tych źródeł jest ogromna ilość. Oczywiście to nadal nie wyczerpuje wszystkich źródeł, z których korzysta Urząd Skarbowy, ale wskażę te, które są, wydają się po pierwsze najbardziej oczywiste, po drugie są najczęściej wykorzystywane.
Po pierwsze, oczywiście każdy z nas o tym wie. Notariusze, komornicy, banki, instytucje, czy też kasy online. Jeżeli z tego korzystamy, jeżeli kupujesz nieruchomość, notariusz przekazuje też te dane do Urzędu Skarbowego. Jeżeli korzystasz z banku albo z instytucji finansowej i wpłynie do Ciebie bardzo duży przelew, Urząd Skarbowy będzie o tym wiedział. W tej chwili Urząd Skarbowy tak naprawdę ma nieograniczony wgląd na nasze rachunki bankowe. Niezależnie od tego, co przeczytamy w ustawie, że to muszą być e, odpowiednie przesłanki, żeby zajrzeć na ten rachunek bankowy. Umówmy się, po, pojęcie podejrzenia w tym momencie jest bardzo płynne, więc tak naprawdę w każdej chwili Urząd Skarbowy zajrzy sobie na nasz rachunek bankowy i zobaczy, co tak faktycznie u nas, jeżeli chodzi o przelewy bezgotówkowe, się dzieje. Kolejna rzecz to jednolite pliki kontrolne, czyli raz na miesiąc, jeżeli prowadzisz działalność w Polsce, prowadzisz firmę, wysyłasz tak naprawdę do Urzędu Skarbowego paczkę swoich faktur, które wystawiłeś, które otrzymałeś. Na podstawie tego plus na podstawie analizy rachunku bankowego można wszystko bardzo ładnie pospinać. Wystawiłeś fakturę, dostałeś płatność. Dostałeś płatność, a nie masz faktury. Dlaczego? Zapukam i się dowiem, tak? Więc tutaj bardzo łatwo można przeanalizować, dlaczego taki podatnik powinien być skontrolowany. Kolejna rzecz to różnego rodzaju anomalie, które w tym J P K u się pojawiają. Na przykład masz w jednym miesiącu ogromne przychody, albo masz ogromne koszty. Z czegoś to wynika. A może fakturowałeś podmioty powiązane. Tutaj jeszcze podpowiem, że definicja podmiotów powiązanych w Polsce jest ogromna. Czyli jeżeli prowadzisz biznes w Polsce jako osoba fizyczna i chciałbyś zafakturować inny podmiot, to musisz zdefiniować, czy to jest podmiot powiązany. A podmiotem powiązanym będzie, jeżeli ma powiązania majątkowe z jakąś twoją spółką, z której fakturujesz albo otrzymujesz fakturę, lub jest powiązany osobowo z tobą, albo z twoją rodziną do drugiego stopnia pokrewieństwa, albo z twoją żoną, albo z rodziną żony do drugiego stopnia pokrewieństwa i nawet będzie to powiązanie, jeżeli jest powiązany z twoim kluczowym pracownikiem innej firmy. Mamy bardzo szeroką tą definicję podmiotu powiązanego. A jeżeli faktycznie pod-, traktuj-, masz takie transakcje z podmiotem powiązanym, no to cena musi być piekielnie rynkowa. I tutaj znów, jeżeli Urząd Skarbowy do Ciebie zapuka i zada Ci pytanie, na jakiej podstawie zastosowałeś taką i taką cenę przy podmiocie powiązanym, byłoby świetnie, jakbyś miał już przygotowaną odpowiedź. Czyli wcześniej byś sobie przygotował analizę innych firm, że faktycznie na rynku te usługi chodzą po właśnie takich i takich cenach. Nie będziesz musiał się stresować w momencie, kiedy Urząd Skarbowy zada Ci takie pytanie. Także z J P K można bardzo dużo wyczytać. Poza tym różnego rodzaju informacje o czynnościach majątkowych, czyli informacje o nabytych i sprzedanych prawach majątkowych, autorskich, ruchomościach, nieruchomościach. To wszystko wpływa do Urzędu Skarbowego. Kupiłeś nieruchomość, a nie zarabiasz tyle według P I T u? Skąd masz pieniądze? Jeżeli nie będziesz mógł tego wytłumaczyć, siedemdziesiąt pięć procent podatku. Zobacz, jak dużo celnych kontroli skarbowych można na podstawie takich danych, e, przeprowadzić. Kolejna rzecz, czyli S T I R. Trochę to, o czym mówiliśmy, przepływy pomiężne, pieniężne pomiędzy podatnikami. Co więcej, jeżeli chodzi o ustawę o S T I R, znów na podstawie podejrzenia popełnienia jakiegoś wykroczenia przez podatnika można zablokować rachunek bankowy na siedemdziesiąt dwie godziny. Oczywiście możesz się od tego odwołać, ale rozpatrywanie tego wniosku zajmie więcej niż te siedemdziesiąt dwie godziny, więc automatycznie wiesz, jaki będzie efekt tego jakby odwołania się. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ustawę o S T I R, jeżeli wyjdzie, że faktycznie były jakieś podstawy do tego, żeby ten rachunek Ci zablokować, blokadę można wydłużyć na trzy miesiące.
Wydaje mi się, że około dwóch lat temu była bardzo głośna sprawa wśród deweloperów, jeżeli chodzi o blokadę, blokadę rachunek, rachunków bankowych. Chodzi o kwestie vatowskie, czyli deweloperzy budowali osiedla mieszkaniowe, a Urząd Skarbowy im blokował rachunki na trzy miesiące. Tutaj można poskładać kompletnie cały biznes, bo nagle nie możemy wypłacić podwykonawcom, nie możemy zapłacić pracownikom, to co w takiej sytuacji mamy zrobić? Kilku deweloperów, którzy z nami współpracowali, byli na tyle rozsądni, że mieli otwarte rachunki bankowe za granicą. I dzięki nim mogli płacić na bieżąco podwykonawcom, mimo że polskie rachunki zostały zablokowane. Podpowiadam, ustawa o S T I R podlega tylko i wyłącznie pod polskie rachunki bankowe dla polskich podmiotów, dla polskich podatników. Jeżeli mam spółkę zagraniczną i rachunek bankowy mam w Polsce, nie może zostać zablokowany przez Urząd Skarbowy na podstawie podejrzenia. Oczywiście, jeżeli są już tam popełnione jakieś wykroczenia, no to wtedy zawsze taki rachunek może być zablokowany, ale nie na podstawie podejrzeń. Kolejna rzecz, która trafia do skarbówki, to tak zwane M D R-y, czyli raportowanie schematów podatkowych. Jeżeli wymyślisz sobie jakąś korzyść podatkową, która przekroczy w skali kraju, jeżeli ta transakcja dotyczy tylko i wyłącznie Polski, osiem milionów złotych, to powinieneś sam napisać do Urzędu Skarbowego o tym, że wymyśliłeś sobie taką optymalizację. Jeżeli tego nie zrobisz, możesz dostać karę. Na szczęście ta ustawa jest bardzo dziurawa i dużo rzeczy nie trzeba zgłaszać, ale trzeba tę ustawę przeczytać, żeby w ogóle o tym wiedzieć. Także jeżeli chodzi o zwykłego przedsiębiorcę, który prowadzi swój biznes, to są takie rzeczy, o których nigdy w życiu nie słyszał. A jeżeli on tego nie zrobi poprawnie, naraża się na milionowe kary. Poza tym sławne już nabycia sprawdzające, czyli Urząd Skarbowy, jeżeli prowadzisz jakikolwiek lokal usługowy, warsztat, może do Ciebie zapukać i poprosić, żebyś wymienił żarówkę w samochodzie. Bardzo głośny temat zresztą. Jeden z mechaników, to już chyba było też kilka lat temu, z dobroci serca po godzinach pracy wymienił żarówkę dwóm paniom. I nie wystawił paragonu z racji tego, że to już było po godzinach pracy, po prostu nie chciało mu się już nabijać tego na kasę. Okazało się, że to byli pracownicy Urzędu Skarbowego. Dostał mandat za dobre serce, że po godzinach paniom wymienił żarówkę w aucie. Także słyszałem, że w Warszawie bardzo często w tej chwili są oblegane salony kosmetyczne, salony fryzjerskie przez panie z urzędów skarbowych, które nabywając, sprawdzająco przy okazji korzystają, tak, z, z budżetu, żeby wykorzystać na nowe paznokcie, na lepszą fryzurę, czy też na usługi kosmetyczne. Jeżeli wejdą do Ciebie w tej godzinie, w której masz najwięcej pracy i Ty przez przypadek zabiegany nie wydasz im paragonu, mandat. Tak? Czyli tutaj nawet nabycia sprawdzające też mogą wskazywać na to, czy będziesz miał taką kontrolę, albo od razu po prostu, tak? Podczas tej jednej czynności możesz spodziewać się mandatu. Poza tym transakcje z rajami podatkowymi, czyli jeżeli fakturujesz jakiś podmiot, który ma siedzibę w raju podatkowym, albo jeszcze gorzej, ty dostajesz fakturę z takiego podmiotu, to zaczynam się zadawać pytania, dlaczego firma z Hongkongu korzysta z jakichś Twoich usług? W takiej sytuacji masz koszt w Polsce, wyciągasz pieniądze z Polski do raju podatkowego, czyli Polska bardzo tego nie lubi, bo nie zapłacisz w Polsce podatku. Dlaczego? Poza tym, jeżeli masz spółkę w raju podatkowym lub jeżeli masz spółkę, która spełnia warunki w zagranicznych podmiotach kontrolowanych, już tutaj nie będę zanudzał, bo to mówiliśmy wielokrotnie, kiedy taka spółka jest zagranicznym podmiotem kontrolowanym, a kiedy nie, ale jeżeli taką masz, to sam powinieneś na siebie donieść w polskim, w polskich realiach, czyli złożyć P I T C F C do końca września za poprzedni rok i tam poinformować, jaką spółkę masz, jakie ona miała dochody i ile do tego powinien, powinieneś zapłacić podatków w Polsce. Jeżeli to zrobisz, automatycznie też już jesteś jakby w rejestrze osób, które posiadają spółki zagraniczne, w których płaci się bardzo niski podatek. Także kolejna pula, z której Urząd Skarbowy może czerpać. No i jeszcze jedna rzecz, mianowicie ujawnienie beneficjenta rzeczywistego. I ujawnianie beneficjenta rzeczywistego działa na dwa różne sposoby. Po pierwsze, jeżeli otwieramy spółkę w Polsce, jakąś osobę prawną, to mamy obowiązek wpisać ją do Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych. Jeżeli nie, to oczywiście mamy mandat. A tam musimy wpisać, kto jest os- ostateczną osobą fizyczną w całym łańcuszku. Nawet jeżeli mam spółkę polską, której właścicielem jest inna spółka, której jest właścicielem inna spółka, to muszę wpisać ostatnią osobę fizyczną, która ma kontrolę nad tymi podmiotami. Ostatecznie Kowalskiego i tak będę musiał tam ujawnić. Poza tym, jeżeli otwieram rachunki bankowe, tam też muszę wpisać, kto jest beneficjentem rzeczywistym. I nawet jeżeli będę miał taki rachunek bankowy w innym kraju, ten beneficjent rzeczywisty będzie musiał być podany, jeżeli ten podmiot, jeżeli ten kraj podlega pod S I R S, tak zwany Common Reporting Standard. Więc nawet jeżeli założę sobie rachunek bankowy w Wielkiej Brytanii, w Hiszpanii, w Tunezji, niestety, ale taki bank będzie ode mnie żądał danych, kto jest beneficjentem rzeczywistym, i raz na kwartał, zgodnie z ustawą, powinien przekazywać te dane do mojego urzędu skarbowego. Więc nawet jeżeli ja sobie założę w tej chwili konto w Meksyku, to tak naprawdę Meksyk powinien raportować do Polskiego Urzędu Skarbowego, ile ja tam mam pieniędzy na koncie. Także Urząd Skarbowy w tej chwili ma naprawdę bardzo szerokie spektrum danych, z których może czerpać i im więcej tych lampek czerwonych nam się zapali, tym większe prawdopodobieństwo, że faktycznie Urząd Skarbowy się nami zainteresuje.
Ostatnie lata przyzwyczaiły nas do tego, że sporo się w Polsce zmienia. Czy w tym temacie również nadchodzą teraz jakieś zmiany?
Niestety tak. Szczególnie jeżeli spojrzymy sobie na połowę przyszłego roku, czyli lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego, Krajowy System Elektronicznych Faktur. I to będzie inwigilacja w czasie rzeczywistym. Tak jak w tej chwili raz na miesiąc wysyłamy ten J P K na przykład z naszymi fakturami, tak teraz będziemy musieli, to jest obowiązek, wystawiać faktury przez rządowy system. Czyli jeżeli będę chciał Ci wystawić fakturę, Urząd Skarbowy w tym momencie się o tym dowiada, bo, dowiaduje, bo korzystamy z ich systemu. A jeżeli okaże się, że na przykład z fakturą się pomyliłem, nie chce mi się robić korekty, usunę ją, zmienię dane, to wszystko będzie widoczne w systemie. Ogólnie faktury będą magazynowane przez dziesięć lat w tym rządowym systemie krajowym faktur elektronicznych.
Moment, chciałbym dopytać. Wszystkie faktury wystawiane przez wszystkie firmy będą musiały niejako przechodzić od razu przez nadzór? Dobrze to rozumiem?
Tak, będziesz musiał korzystać od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego z Krajowego Systemu Elektronicznych Faktur, jeżeli po prostu jesteś podatnikiem V A T. A jeżeli nie jesteś podatnikiem V A T, to od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. To jest Twój obowiązek.
No to, to, to jest potężna zmiana, to jest wręcz...
Potężny.
No to ciekawie się dzieje. To zapytam w takim razie o kryptowaluty. To interesuje wiele osób na YouTubie, w internecie i tak dalej, i tak dalej. Jak to teraz jest w temacie właśnie kontroli, inwigilacji, a kryptowalut?
Ja jeszcze zanim na to odpowiem, to jakbym chciał pociągnąć wątek, jeżeli pozwolisz, z systemu tych faktur elektronicznych, żeby jakby uwypuklić jeszcze, jak duże to jest ryzyko, bo tak jak zauważyłem, że się bardzo mocno zdziwiłeś, to myślę, że warto powiedzieć o tym troszeczkę więcej. Każda zmiana, którą dokonasz w tym systemie, będzie widoczna. Dodatkowo nie wiadomo, czy się pojawią w przyszłym roku limity płatności gotówkowych, ponieważ jakby pojawiła się ustawa, która miała wprowadzić limit płatności gotówkowych na dwadzieścia tysięcy złotych dla osób fizycznych, czyli jako osoba fizyczna nie możesz z jakiej, żadnej firmy kupić niczego za gotówkę, które jest, co jest warte więcej niż dwadzieścia tysięcy złotych, a pomiędzy firmami osiem tysięcy złotych. Na tę chwilę ten projekt ustawy jest możliwe, że nie wejdzie w życie z racji tego, że już w tej chwili rządzący pracują nad tym, żeby wyeliminować ten projekt. Ale to pokazuje, w jakim kierunku my idziemy. Jak najrzadziej płaćmy gotówką, taki jest cel rządu, i korzystajmy z elektronicznych faktur i korzystajmy z zachęt do tego, żeby były płatności tylko i wyłącznie bezgotówkowe. Dzięki temu będzie mniejszy zwrot V A T u i tak dalej. Czyli zobacz, jak bardzo będzie można to wszystko ze sobą połączyć. Jaka firma wystawia faktury, jaka e, ma jakieś, powiedzmy, problemy z tym wystawianiem faktur, która wystawia po terminie, a która te faktury, powiedzmy, gubi. Wszystko będzie widoczne. E, poza tym jeszcze jedna rzecz dla osób fizycznych, piekielnie ważna, która weszła w tym roku, dyrektywa Omnibus. Załóżmy, że jesteś bardzo przedsiębiorczy, powiedzmy, że masz małe dziecko, wiadomo, dziecko wyrasta z ciuszków co jakiś czas, mógłbyś oczywiście wyrzucić, ale możesz je wystawić. Na, powiedzmy, jakimś portalu Allegro, Vinted, gdziekolwiek. Jeżeli takich sprzedaży w ciągu roku zrobisz więcej niż trzydzieści lub Twój dochód z tytułu sprzedaży tych rzeczy przekroczy dwa tysiące euro, to taka platforma sprzedażowa ma obowiązek zgłosić Cię do Krajowej Administracji Skarbowej jako sprzedawcę. Teraz pytanie, co się stanie dalej. Oficjalnie nikt nic nie wie, co się stanie dalej. Natomiast po pierwsze, czy zapłaciłeś podatek od sprzedaży tych rzeczy? Czy masz dowód, że kupuje się więcej niż pół roku temu? Bo jeżeli tak, to okej, a jeżeli nie, to powinieneś zapłacić podatek dochodowy z tytułu sprzedaży. A kolejna rzecz, jeżeli sprzedałeś tych rzeczy trzydzieści, to czy ty już nie prowadzisz działalności gospodarczej? Definicja działalności gospodarczej mówi o tym, że jeżeli prowadzisz swoją działalność w sposób zorganizowany, ciągły, profesjonalny, to powinieneś mieć założoną działalność gospodarczą. Więc jeżeli sprzedajesz teraz na przykład ciuchy, z których twoje dziecko wyrosło, to w takiej sytuacji powinieneś mieć J D G, powinieneś płacić ZUS, powinieneś zapłacić P I T z tego tytułu, no bo przecież robisz to w sposób profesjonalny. Wystawiasz oferty, dodajesz zdjęcia, robisz to w sposób powtarzalny. Tutaj jest ogromne ryzyko nadużyć ze strony Urzędu Skarbowego. Także tą klamrą chciałem jeszcze zamknąć ten temat tych zmian. A teraz mogę przechodzić do kryptowalut, chyba że chciałbyś powtórzyć pytanie, chociaż ja jeszcze pamiętam, bardziej dla widzów.
Yy, tak, tak. To zamykamy już ten temat ogólny i przechodzimy konkretnie do kryptowalut. Sprawa inwigilacja versus kryptowaluty.
Mhm. No właśnie, jeżeli chodzi o kryptowaluty, dużo osób jest pewne absolutnie, że one są w stu procentach bezpieczne, anonimowe.
No i można z nich korzystać, tak? Czyli jestem pewien, że jeżeli ktoś ogląda ten materiał, to powie, no okej, ale przecież nie muszę puszczać przelewów, mogę puścić przelew w kryptowalucie. I kto to namierzy? W tej chwili faktycznie jeszcze kryptowaluty są anonimowe. Chociaż jeżeli już korzystasz z centralnych giełd krypto, coraz częściej pojawia się kwestia K Y C, czyli musisz uzupełnić swoje dane, zeskanować swój dowód, uzupełnić, jakiego kraju jesteś rezydentem podatkowym, gdzie mieszkasz, zweryfikować swój rachunek bankowy, czyli wysłać jakieś środki, później te środki mogą być dla Ciebie zwrócone, ale w ten sposób już mają dane o Tobie. Tak jest na Binance, tak jest na Coinbase, tak jest na innych e, dużych giełdach. Dodatkowo w Unii Europejskiej wchodzi rozporządzenie MiCA, które niedługo, bodajże w dwa tysiące dwudziestym czwartym lub w dwa tysiące dwudziestym piątym wejdzie w życie. O co z tym chodzi? Chodzi o to, że jeżeli ktoś będzie emitował kryptowaluty, które są środkiem płatniczym, albo emitował kryptowaluty, które są tak zwanym tokenem użytkowym, czyli możesz go wymienić na coś, to będziesz musiał spełniać konkretne wymagania rozpisane przez Unię Europejską. Tutaj również trzeba będzie przeprowadzać K Y C. Jeżeli pójdziemy krok dalej i pójdziemy w kierunku tych płatności gotówkowych, które być może będą zmniejszane, to może się okazać, że coraz trudniej będzie wyciągnąć pieniądze za pomocą bitomatu albo podmiotów, które pozwalają zapłacić kryptowalutami, a dostać środki w gotówce z powrotem. Jeżeli zacznie tutaj, e, rząd działać i zmniejszać te możliwości, to jedyną opcją na wypłacenie pieniędzy ze świata krypto będzie puszczenie grzecznego przelewu ze swojego zweryfikowanego konta na swój rachunek bankowy. A to już wiemy, że algorytmy wyłapią, jeżeli chodzi o urząd skarbowy. Więc nawet jeżeli Ty sobie założysz konto na Binance i powiedzmy wpłacisz sto tysięcy złotych, wymienisz sobie na bitcoina, zapłacisz osobie B, osoba B rozliczy się z osobą C, osoba D będzie chciała to wypłacić do siebie, to będzie pytanie, dlaczego osoba D nie zapłaciła podatku z tego tytułu, bo wpłynęły jej pieniądze z Binance, ona nigdy nie kupowała kryptowalut na Binance, przykładowo. Oczywiście jeszcze jest ta kwestia osób B i C w łańcuszku, które na razie jakby nie opuszczają świata krypto. One mogą korzystać z zdecentralizowanych giełd, tak, czyli kupić u Ciebie bitcoina za inne stablecoiny i puścić je dalej. Ale obawiam się, że za kilka lat urzędy skarbowe będą korzystać z różnego rodzaju softów, które będą w stanie połączyć konkretne adresy na blockchainie z konkretnymi osobami. I jeżeli Ty przykładowo będziesz miał konto na Binance, ale będziesz miał też trzy różne adresy zdecentralizowane i będzie widać pomiędzy nimi relacje, że przelewasz środki w jedną stronę i w drugą, to może być uznane, że to są Twoje rachunki. I jeżeli nawet Ty później będziesz korzystał tylko z tych zdecentralizowanych adresów, będzie można je nadal połączyć z Twoją tożsamością. Tego się obawiam. Jeżeli pójdziemy w tym kierunku, kryptowaluty przestaną być anonimowe.
Jak zniknąć z radarów?
No właśnie, jeżeli chodzi o to zniknięcie z radarów, to w stu procentach oczywiście się nie da. Ale jeżeli będziemy korzystali ze spółek zagranicznych, to automatycznie nie będziemy podlegali pod bardzo wiele tych aspektów, które tutaj sobie wymieniliśmy, tak? Nie składamy w Polsce J P K V A T, nie będziemy musieli informować o transakcjach związanych z raportowaniem podatkowym, nie podlegamy pod ustawę o S T I R, także bardzo dużo tych kwestii automatycznie nam odpada.
Jeżeli korzystamy przykładowo ze spółki Wielkiej Brytanii, no to niestety, ale tam też jakby coraz bardziej Urząd Skarbowy zbiera dane o podatnikach. Ale tam kontrole podatkowe są o wiele bardziej przyjazne i pojawiają się o wiele rzadziej jak w Polsce. Jeżeli chodzi o Estonię, tam jest jeszcze bezpieczniej, czyli te kontrole podatkowe są naprawdę mega sporadyczne i są bardzo zdawkowe. Tak naprawdę to jest raczej zapytanie ze strony Urzędu Skarbowego, odpowiedź, koniec tematu. I tam też nie zbiera się tak dużo danych. Oczywiście, jeżeli chodzi o Polskę, to warto by było jakby współpracować z jakimś biurem księgowym, które ma wiedzę o tym wszystkim. Na przykład my, jeżeli prowadzimy biuro księgowe w Polsce i mamy klientów, którzy prowadzą spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, to my nie tylko prowadzimy księgowość, ale my też informujemy ich o tym, jakie rzeczy powinni mieć na uwadze miesiąc do miesiąca. Tak? Czyli jeżeli wykonują takie i takie transakcje, to muszą być gotowi na kontrolę. Jeżeli wykonują jakieś transakcje z podmiotem powiązanym, to że muszą pamiętać o tym uzasadnieniu ceny rynkowej. Tak to powinno wyglądać. E, Więc jeżeli chodzi o zniknięcie z radarów, spółka zagraniczna wydaje się rozsądnym rozwiązaniem, ale znowu musimy monitorować przepisy podatkowe i przepisy ogólnie, jeżeli chodzi o, o to, co Urząd Skarbowy zbiera. Jednym z przykładów jest chociażby to, jeżeli korzystasz z procesorów płatniczych. Czyli powiedzmy, masz spółkę gdziekolwiek na świecie, ale korzystasz z PayU albo z TPaya. Klienci w ten sposób Ci płacą. W takiej sytuacji procesor płatniczy od przyszłego roku będzie musiał raportować do Krajowej Administracji Skarbowej w Polsce o Twojej firmie zagranicznej, że dostaje płatności od Polaków, jeżeli tych płatności w ciągu kwartału jest więcej niż dwadzieścia pięć. Czyli znowu już tutaj widzimy, że jakby pojawia się już taka malutka pętelka na firmy z zagranicy, które mają ogromną liczbę klientów z Polski i za pomocą szybkich płatności ich pozyskują. Oczywiście znowu można to obejść, bo można mieć pośrednika płatności z innego kraju niż Polska i wtedy takie dane nie będą raportowane. Ale widzimy, że Urząd Skarbowy ma chęć i ma ogromny apetyt na informacje z każdego aspektu.
No właśnie, do czego dążą urzędy skarbowe?
Ja myślę, że tak jak pół roku temu rozmawialiśmy sobie o y, tym, co się dzieje za granicą, tak, na zachodzie Europy, myślę, że Polski Urząd Skarbowy dąży do tej pełnej inwigilacji, tak? Czyli nie zdziwię się, jeżeli za kilka lat będziemy mieli zupełnie inne deklaracje podatkowe, w których będzie trzeba wpisywać, ile mamy gotówki, jaki mamy majątek, ile mamy papierów wartościowych, jakie mamy saldo na rachunku maklerskim, jakie mamy saldo na rachunkach bankowych, plus oczywiście P I T, plus elektroniczne faktury, plus e, wszystkie inne te e, zestawienia, o których mówiliśmy, czyli tak zwane samodonosy, tak? Czyli jako podatnik sam będę musiał zgłaszać, że mam takie rzeczy, takie rzeczy, takie rzeczy. I obawiam się, że niestety Urząd Skarbowy ma niekończący się apetyt na informacje o podatnikach, a dzięki temu będzie mógł jeszcze celniej dobierać kontrole skarbowe.
A czy wobec tego, że te wszystkie transfery mają być przejrzyste dla urzędników, to czy w drugą stronę przepisy też będą w końcu w Polsce przejrzyste?
Wydawałoby się, że tak powinno być. Czyli powinna być sielanka, tak? Źli ludzie dostają karę, a Urząd Skarbowy będzie mógł to ładnie sobie zobaczyć, a ci, którzy robią wszystko jak należy, będą mieli święty spokój. Obawiam się, że nie. Obawiam się, że jakby kierunek tych przepisów, które są tworzone w Polsce, idzie w zupełnie innym kierunku.
Podam taką jakby taki timeline, jak to kiedyś wyglądało, tak? Kiedyś wszystko, co było niezakazane, było dozwolone. Następnie mieliśmy jakby spis rzeczy, które są zakazane. I to był zamknięty katalog. Wiedzieliśmy, że na przykład nie możemy skorzystać z takiego opodatkowania, jeżeli robimy to, to oraz to. Następnie poszliśmy w kierunku, gdzie mieliśmy otwarty katalog, czyli nie można robić tego, tego, tego oraz innych rzeczy podobnych. Następnie obawiam się, że w tym kierunku, w którym teraz idziemy, to są przepisy, które są często komponowane przez K N F albo U O K I K, czyli chociażby reklama musi być oznaczona tak, żeby nie budziła wątpliwości. Reklama musi być widoczna. Teraz co to znaczy widoczna? Tutaj już nie mam pola do popisu, tak? Te przepisy są prawie że nie do obejścia. Ja muszę tą reklamę oznaczyć tak, żeby była widoczna. Albo muszę stworzyć regulamin tak, żeby nie budził żadnych wątpliwości, tak? Czyli żeby tak naprawdę kilkuletnie dziecko wiedziało, o co mi chodzi. Jeżeli w ten sposób zaczną być tworzone przepisy podatkowe w Polsce, to tak naprawdę ta inwencja twórcza będzie nam się bardzo mocno ograniczać. Ona nigdy nie zaniknie. Nadal będzie można optymalizować te podatki, bo na przykład Wielka Brytania właśnie w tym kierunku ma tworzone przepisy. Natomiast te furtki cały czas się pojawiają. I w Polsce też się będą pojawiać, natomiast obawiam się, że te przepisy będą pisane tak bardzo ogólnie, tak? Czyli Urząd Skarbowy zawsze będzie mógł je nagiąć do swojej odpowiedniej interpretacji danej sytuacji.
To tyle, jeżeli chodzi o aktualną sytuację podatkową w Polsce. Raz jeszcze przypominam o aktywności pod tym filmem. Zachęcamy również do zadawania pytań w komentarzach. Myślę, że będzie jeszcze w przyszłości okazja, żeby nagrać kolejny wywiad z Mateuszem, kolejną rozmowę z Mateuszem. I na sam koniec przypominam również o naszym sklepie Mikołaj i Magia Biznesu, Mikołaj i Dwa Światy. To są książki, jedna o gospodarce, druga o biznesie. I cały czas w sprzedaży jest moja pierwsza książka podróżnicza o krajach chińskich. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.